Co w procesie odchudzania jest ważniejsze? Dieta czy też właściwie dobrane ćwiczenia fizyczne?
Podstawowym błędem popełnianym przez osoby chcące zmniejszyć swoją wagę jest drastyczne obniżenie kaloryczności w codziennej diecie i wdrożenie dodatkowego wysiłku fizycznego. Prowadzi to do przestawienia się organizmu w tzw. system oszczędności, co za tym idzie gromadzeniem tkanki tłuszczowej.
Po co ćwiczyć? Przecież skoro jem mniej, powinienem chudnąć.
No właśnie, że nie. Każdy człowiek posiada tak zwane PPM, czyli podstawową przemianę materii. Jest to minimalna ilość kalorii, jaką organizm potrzebuje, aby normalnie funkcjonować. Wdrażając do codziennej aktywności dodatkowy wysiłek fizyczny, niepodparty odpowiednią dietą, podnosi ten czynnik, przez co potęguje zjawisko gromadzenia tkanki tłuszczowej.
Jak wygląda spotkanie z dietetykiem? Takie pierwsze spotkanie.
Pierwsze spotkanie z dietetykiem polega na przeprowadzeniu szczegółowego wywiadu na temat stanu zdrowia. Rozmawiamy o nawykach żywieniowych, o charakterze pracy i poziomie aktywności fizycznej. Oczywiście przeprowadzany jest także pomiar analizatorem masy i składu ciała.
Co to jest analizator składu ciała?
Jest to urządzenie pozwalające określić metodą bioimpedancji zawartość wody, tkanki tłuszczowej i beztłuszczowej danego organizmu. Badanie polega na mierzeniu oporu elektrycznego tkanek prądem elektrycznym o niskim nasileniu.
Czy każdy może się poddać badaniu takim analizatorem?
Właściwie tak, aczkolwiek badania takiego nie przeprowadza się u kobiet w ciąży oraz osób ze wszczepionym stymulatorem serca.
Czy na diecie naprawdę muszę się głodzić?
Diety głodówkowe to nic dobrego. Wprawdzie na pierwszy rzut oka są one skuteczne, ale polegają raczej na spalaniu tkanki mięśniowej. Proces utraty tkanki tłuszczowej przebiega nieco inaczej. Otóż gdy tłuszcze opuszczają swoje magazyny, wędrują do krwi, z niej do mitochondriów, tak zwanych piecy komórkowych, w których następuje całkowite ich spalanie. Problem polega na tym, że mitochondria zlokalizowane są w mięśniach, a ponieważ po mięśniach zostało tylko wspomnienie, tłuszcze nie bardzo mają się gdzie podziać i sieją spustoszenie w organizmie.
A co się stanie, jeśli w trakcie diety zjem całą tabliczkę czekolady?
Proszę pamiętać, że lepiej zjeść jedną tabliczkę czekolady raz w tygodniu, niż codziennie zjadać jedną kostkę, bo jedna kostka to jest nawyk, a problem z wagą to skutek złych nawyków żywieniowych, a nie jednorazowych wyskoków. Zadaniem dietetyka jest zmiana nawyków żywieniowych, a nie krótkotrwała redukcja masy.
Jak wygląda taka modelowa współpraca pacjenta z dietetykiem?
Relacje dietetyk-pacjent oparte są na stałym kontakcie telefonicznym, mailowym czy też przez wizyty kontrolne. Redukcja wagi posiada różne etapy, od szybkiej utraty masy poprzez okresy stagnacji, na które dietetyk musi przygotować pacjenta.